Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj pokażemy, w jaki sposób zrobić gazpacho. Jest to e, hiszpański chłodnik z pomidorów, głównie z pomidorów, więc jeżeli macie swoje pomidory, to jak najbardziej można ich użyć, bo w, mamy teraz sezon na pomidory, a ten przepis podpowiedział mi Kazik z kurnika Kazika właśnie i dlatego też my wykonujemy ten przepis, żeby Wam także pokazać, jak można nadmiar pomidorów po prostu wykorzystać. I to nie tylko skończy się właśnie na tym przepisie, na tym chłodniku, ale niedługo także pokażemy Wam, jak zrobić zupę pomidorową właśnie z pomidorków, bo my bardzo lubimy pomidory, Marysiu, prawda? Bardzo lubimy i lubimy robić też z nich różne pyszne rzeczy.
Mhm.
Więc dzisiaj będzie to gazpacho, więc zapraszamy Was do oglądania. Oglądajcie do końca, bo na końcu będziemy także i próbować. Lajkujcie, jeżeli Wam się przepis spodoba, komentujcie, subskrybujcie. Zresztą Wy wiecie, co trzeba robić. A my zabieramy się
Do roboty.
piana na dobry początek. Pomimo tego, że lato w tym roku nas nie rozpieszcza upałami, to jednak tak dla samego przekonania, jak smakuje, czy też po prostu dla poznania nowych smaków, warto jest przygotować taki andaluzyjski, pochodzący oczywiście z Hiszpanii, chłodnik składający się z surowych warzyw. Widzimy, widzicie pewnie, że mamy tutaj pomidory, paprykę, ogórek świeży i to są główne składniki tego chłodnika. Kilogram pomidorów, ważne, żeby one były dojrzałe. Najlepiej, żeby były to pomidory gruntowe, na przykład rzymskie, dojrzewające w słońcu. No, u nas w tym roku niestety słońca było jak na lekarstwo, więcej deszczu. W związku z tym, no jeżeli będziecie mieć swoje własne pomidory ze szklarni, to jak najbardziej mogą być. Jeśli nie własne, to z ryneczku, jeżeli nie z ryneczku, to przynajmniej dojrzałe ze sklepu. Ja mam tutaj pomidorki z ryneczku, bardzo dojrzałe, więc one się świetnie nadają. Może nie będą miały tak dużo aromatu jak te rzymskie, ale jednak malinowe także się nadają. Więc tak, kilogram tych e, pomidorków, do tego dwa świeże ogóreczki. Ja też mam z ryneczku e, ogóreczki, takie działkowe. Co prawda nie z własnej działki, ale jakieś przynajmniej są. <laughs> e, Pół papryki czerwonej. Jeżeli chcecie, żeby wasz chłodnik był jeszcze ostrzejszy, możecie dodać też troszkę odrobinę papryki ostrej.
Chociaż tutaj w tym chłodniku robotę ostrości robi czosnek, więc dwa e, średnie ząbki czosnku. Jeśli lubicie bardziej ostry, możecie dodać nawet i cztery ząbki czosnku, pół albo jedna trzecia cebulki, może być też cebula czerwona, połowa cytrynki, oczywiście chodzi tutaj o sok, jedna łyżka octu winnego albo jabłkowego, cztery łyżki oliwy z oliwek extra virgin. Ja tutaj mam e, suszoną bazylię, ale jeżeli macie świeżą, to jak najbardziej można świeżej użyć i nawet powinno się użyć świeżej. Ja użyję no, takiej suszonej łyżeczkę, takiej suszonej bazylii, pół łyżeczki soli i jedna czwarta łyżeczki pieprzu. I do tego pieczywo. U mnie będzie to mój własny wypiekany chleb pszenno-żytni, ale w głównym przepisie chodzi o to, żeby to pieczywo było białe. No ja nie dysponuję białym pieczywem, więc to będzie pieczywo razowe. To jest chleb na zakwasie robiony, w związku z tym myślę, że doda fajnego smaczku ogólnie do całego tego gazpacho. Co robimy najpierw? Sparzamy pomidory, aby zdjąć z nich skórkę. Chodzi o to, żeby na chwileczkę zanurzyć je we wrzątku. Jak widzicie, skórka bardzo łatwo schodzi po sparzeniu. Ja już zaraz odlewam tą wodę. Marysia, moi drodzy, się nie pojawiła na filmie podczas robienia naszego chłodnika, a to dlatego, że jest zajęta ćwiczeniami. Ja się wtedy bardzo cieszę, jeżeli Marysia chętnie ćwiczy, bo wtedy także spala nadwyżkowe kalorie. Dzięki temu jest w tej chwili szczupła i udaje się zachowywać tą wagę, choć no i mi, i Marysi trochę by się schudnąć przydało. Ale jak widzicie, no my lubimy zjeść. Jak widzicie po kanale różne pyszności robimy, więc również wtedy no, trzeba trochę tej aktywności fizycznej włączać w ciągu dnia, żeby te nadwyżkowe kalorie po prostu spalać. I dlatego Marysi po prostu nie wołałam tutaj na do robienia, żeby mogła sobie spokojnie <laughs> poćwiczyć. O, u niej to zajmuje około godzinę dziennie. I teraz należy jeszcze rozdrobnić pomidorki, oczywiście wycinając te twarde, twarde elementy. Ogóreczki należy obrać.
Paprykę również rozdrabniamy. Nie chodzi o to, żeby bardzo, bardzo drobno pokroić, ale chodzi o to, żeby łatwiej było to wszystko później zblendować. Jak również ząbki czosnku. Wkładam warzywa do blendera oraz inne składniki, czyli łyżkę octu winnego, cztery łyżki oliwy z oliwek. Wyciskam również sok z cytrynki. Możecie użyć zamiast cytryny limonki, jeżeli tylko taką macie. Bazylię, sól i pieprz oraz chleb. Chlebek należy pokruszyć. Nie? No, zerknijmy do środka. No, pięknie wygląda. Popatrzcie, jaka, jaki ten chłodniczek jest gęsty. Więc tak, wyjmuję nóż. E, przykrywam pokrywą i wstawiam jeszcze do lodówki, bo jak przystało na chłodnik, ma on chłodzić. A teraz, moi drodzy, należy jeszcze udekorować. No i starczy, myślę, tyle. To co, próbujemy? Próbujemy. <laughs> Nasz chłodnik jest już schłodzony, jak sama nazwa wskazuje. Mamy łyżki i nie zawahamy się ich użyć. <laughs> Dobrze, więc nie ma co zwlekać. Próbujemy. Mmm, pyszności, moi drodzy. Co tam czujesz?
Minory.
Tak.
Czosnek.
Czosnek, super. Tak. I cebula jeszcze tutaj jest.
Cebula.
Mmm, moi drodzy, pyszności. Surowe pomidory. Wszystko pięknie zblendowane. Z nasionkami. Ja uwielbiam nasionka. Wiem, że nie, nie wszyscy lubią nasionka, ale ja uwielbiam nasionka.
Z pomidorów. I co, smakuje Ci?
No.
No więc polecamy Wam ten przepis, bo jest doskonały. Pomidory nie tracą tutaj na wartości. Natomiast takie potrawy z pomidorów i czosnku są polecane dla osób cierpiących na nadciśnienie, bo mają dużo potasu, który rozszerza tętnice i inne naczynia krwionośne. Dlatego też polecamy to zdrowotny przepis. Także oczywiście z oliwą z oliwek, którą użyliśmy w tym przepisie. Więc my się już z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.